Fantastyko. Fantastyko na basenie. I teraz wychodzę na zewnątrz. Ale po baseniku jest <laughs> dosyć, dosyć rzeźko. Ale chciałem wejść w to piękne słoneczko. Przywitać się ze słoneczkiem, bo zbliża się prawdziwa wiosna. I zobaczcie na tą łąkę. Już niedługo, niedługo to szybko zleci, będzie sezon letni. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłego weekendu. Hofer to muszę być ja. No, przysiadłem sobie tutaj, tak na takie fajne foteliki porobili. Przysiadłem sobie i piję moją kolę BUM BUM. No i wiem, że to nudne, ale chcę się tylko podzielić <laughs> tym, że nawet w Hoferze jest coraz drożej. Tym razem jestem zawsze przygotowany i mam 10 euro więcej, żeby nie wypaść na głupka, bo ja płacę zawsze gotówką. Gotówką! Nie digitalnie, ludzie. No więc chcę jeszcze raz wszystkich pozdrowić. Ja wiem, że to nudne. Nie moje pozdrowienia, tylko że nadaję podobne tematy. Tu basenik, tu zakupy, tu mówię o drożyźnie, bo trzeba mówić i przypominać, bo się wybory zbliżają i do Unii, i do Parlamentu Austriackiego. Nie wybierajcie tych samych dupków, pamiętajcie. Prost, wybrany, zaraz, zaraz będę pił mojego drinka. Spod Hofera zameldował się wasz stały korespondent. A jeszcze dla ciekawskich <laughs> chcę powiedzieć, że to jest moje BUM BUM. To się nazywa gorzkie zioła, <laughs> które mają 44% alkoholu. Słuchajcie, jest to zdrowe na żołądek, na trawienie i taka maleńka buteleczka. Zobaczcie, taki duży chłop, a taka mała buteleczka. <laughs> BUM, BUM!